Nie mogę słuchać dłużej pauperyzacji intelektualnej, która w rozmowie o migracji panuje na tej Izbie. Nie zgadzam się na militaryzację języka, na przejmowanie języka skrajnej prawicy. Nie tego oczekiwali od nas wyborcy i wyborczynie koalicji rządzącej. A do prawicy chciałam powiedzieć, żebyście przestali straszyć Polki i Polaków. Ja doskonale rozumiem lęki wszystkich was, wszystkich ludzi, którzy oglądają różne obrazki, ale pamiętajcie, część z nich jest zmanipulowana, część z nich tworzą osoby, które tłuką się w klatkach po mordzie po prostu w ramach Federacji MMA i nic nie wiedzą na temat migracji. Porozmawiajmy poważnie na ten temat, bo to nie jest kwestia tylko na wnioski formalne. Problemy migracyjne istnieją, ale nie rozwiązuje się ich w ten sposób, że przejmuje się rolę państwa przez jakieś bojówki, które się wysyła na granicę. Prawo do stosowania środków przymusu bezpośredniego mają tylko służby państwa. Dziękuję.